Siema, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale i dzisiaj pobierzemy sobie paczkę Blazing Pack i pokażę wam, jak ją zainstalować, e, do jakiego folderu wrzucić, żeby działało oraz jak skonfigurować tą paczkę. A więc zacznijmy od tego, że wchodzicie sobie na blazing pack kropka p l i zjeżdżacie sobie tutaj na dół na pobierz jeden osiem osiem. Klikacie to, pobiera wam się o taki plik. E, jeśli nie macie WinRara, to pobierze wam się plik zip, ale to nic nie szkodzi, róbcie to co ja. Klikacie w niego dwa razy, wyskakuje wam taki plik. Przerzucacie sobie ten plik, powiedzmy na razie tutaj, ale możecie po prostu skopiować, jak kto woli. To już zamknę, to usunę, bo to już nie jest potrzebne, wypakowałem ten plik. Wpisujecie sobie tutaj procent appdata procent, klikacie Enter, wchodzicie sobie do folderu Minecraft, Versions i przerzucacie to tutaj. Wtedy wystarczy, że zresetujecie launcher i macie już Blazing Packa. Pokażę wam dokładniej. Resetujecie launcher, ja już mam tutaj naszykowane. Instalacje, nowa instalacja i, ma i Minecraft Blazing Pack jeden osiem osiem. I klikacie tutaj Create. Ja już nie tworzę, bo mam stworzone. I włącza wam się Blazing Pack. Tutaj już połowę odcinka mam, mamy za nami. A więc, e, następ, następną częścią tego odcinka jest konfiguracja Blazing Packa. I żeby pokrótce po prostu wam opiszę, co robią dane opcje i żebyście tak mniej więcej byli zorientowani, co sobie tam poustawiać, a co nie. Ale od razu powiem, jeżeli chcecie mieć takie fajne F P S-y tutaj w lewym górnym rogu, to nie wchodzicie sobie w Blazing Pack Options, tylko Video Settings. A chyba z tego co pamiętam, <laughs> nie pamiętam tego już, czekajcie. Quality chyba? Nie, nie pamiętam tego. A to było Show F P S gdzieś.
O, tu. Nie. Tak. <laughs> Nie. O, Smooth F P S to... Zapomniałem, <laughs> gdzie to jest. Czekajcie, zaraz to znajdę. Nie chcę za bardzo nad tym... O, tu, Show F P S on. I tutaj możecie sobie włączyć, wyłączyć. Dobra. I następną opcją jest Blazing Pack Options. Wchodzicie i pokazuje wam się tutaj Wida-, wydajność, wizu-, visual, czyli takie po prostu, no, <laughs> takie, że widzicie, no po prostu kosmetyczne rzeczy, o tutaj bardziej o to chodzi, albo że po prostu wizualne, o, tego słowa mi zabrakło. E, tutaj szczerze nad tym bym się nie, jakoś nie rozgadywał, a po, po prostu pokrótce wam opowiem. E, po prostu to jest tło czatu i ustawiacie to sobie na kolor, powiedzmy, czarny ja mam. No i macie takie coś, chociaż ja mam wyłączone, więc jakbym włączył, to takie coś jest. Dla mnie szczerze to nie pasuje. E, dobra, Efi-, efekty wizualne wam opowiem szybko. Tutaj macie poka-, animację Blazing Packa, skrzydła. Item Physics, e, to jest fajne, ja wam polecam to włączyć, to, że itemki się obkręcają, tak? W sensie nie obkręcają, tylko leżą, działa na nie fizyka. Tutaj animacja ma wszystkie na no. Interfejs, e, tutaj możecie sobie zmieniać ten, e, pozycję tych wszystkich, powiedzmy tutaj keystrokesów, scoreboarda, minimapki i tutaj, dobra. E, co dalej? A, minimapka, możecie ją włą-, e, włączyć, wyłączyć tutaj. Nie, mi to jakoś się nie przydaje, ja tego nie używam, ale mam jakoś włączone, chociaż i tak mi się nie pokazuje, więc... E, keystrokesy. Tutaj sobie ustaw-, ustawiacie show, że wam pokazuję. Ja wam, mi to szczerze jakoś ten przypadło do gustu, jakoś, nie wiem, pu-, pusto mi się wydaje na ekranie bez tego, więc sobie to ustawiłem. Tutaj możecie ustawiać. Tutaj raczej wszystko zrozumiecie. Tutaj o, C P S-y. Tutaj macie, pokazują wam się te C P S-y. Ja mam tutaj C P S-y, więc to mi jest niepotrzebne. Kompas. Tutaj szczerze, ja się w tym nie bawiłem. Możecie się tym pobawić. E, za bardzo tutaj nie wiem, o co tu chodzi, chyba po prostu dystans, jakiego uderzyliście. Efekty potek, bloki. E, po prostu taka obwódka, jak najedziecie, to ja mam czarną, możecie sobie zmienić kolor, ale nie wiem, ja się tym nie bawiłem. E, co, co następne? A, status, że pokazuję wam status, jak macie autosprint.
A boss bar, czyli tutaj wam pokazuję boss bar. Ja mam tutaj ustawiony, możecie gdziekolwiek chcecie. I tutaj inne. Macie emotkę pod O, toggle sprint pod Y. Ale ja szczerze tego nie używam, a tego używam, nie wiem, czasami. Możecie sobie daba po prostu zrobić. I to chyba wszystko z tych najważniejszych ustawień. E, jeśli spodobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, jeśli doceniacie moją pracę. E, ben-, od razu też zapowiem, że będą pojawiały się inne filmiki. I jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać B P, po prostu B P w komentarzach, skrót od Blazing Pack. I co, ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.